Cześć, witam Was po raz kolejny z Bieniasz Bike'u przy ulicy Goldhammera w Tarnowie. Jeszcze o rowerach elektrycznych nie rozmawiałem na swoim kanale, ale no nie można tego tematu jakby pominąć, ponieważ każdego dnia przynajmniej kilka osób pyta o rowery elektryczne. Dla mnie jest to trudny temat, bo ja jestem zwolennikiem jednak pedałowania własnymi siłami. Nie wiem, do jakiej kategorii można zakwalifikować ludzi i rowery, które są napędzane czy wspomagane silnikiem elektrycznym. Największy ból to jest to, że młode osoby, które do niedawna jeździły na rowerach podwójnie amortyzowanych w terenie, w bike parkach, na single trackach, te rowery z chęcią sprzedają i zamieniają na rowery elektryczne, co naprawdę nie wiem, w jakim kierunku to idzie. Wygodnictwo jest tak wszechobecne, że nawet młodym osobom nie chce się pedałować normalnie, tylko szukają sobie wspomagania i raczej do rowerów zwykłych nie wrócą. Ogromne pieniądze ludzie wydają na te rowery elektryczne, bo 10 tysięcy to jest takie minimum za przyzwoity rower bez tylnej amortyzacji, a już nie wspomnę, że obsługuję rowery, które 50 i 70 tysięcy kosztują jako rowery detaliczne. Nie wiem, czy w ogóle jest sens aż taki rower drogi kupować, ponieważ te rowery są bardzo podobne. To, że jest rama karbonowa, to akurat w elektryku to nic nie znaczy, to nic nie daje, ponieważ rowery aluminiowe potrafią ważyć tyle samo albo nawet mniej od wielu rowerów ze wspomaganiem elektrycznym, a nie kosztują kroci. Tam bardziej płaci się za osprzęt, ponieważ rowery potrafią być wyposażone w 12-rzędowe grupy i XX, i AXS i to kosztuje swoje pieniądze, czy koła karbonowe. Rower elektryczny czy ze wspomaganiem elektrycznym to i tak jest jazda za darmo. Jakby to zobrazować Wam, ile trzeba wysiłku włożyć, jeżeli mamy rower ze wspomaganiem, to ja już takie próby robiłem. Kiedy w przednim kole mamy to wspomaganie, ten silnik i tak naprawdę impulsy idą z mechanizmu korbowego na przednią piastę, to możemy odpiąć łańcuch i pedałować w powietrzu, tak naprawdę bez żadnego oporu, no tak jak każdy z Was wie, jak odepnie łańcuch, to można najmniejszym palcem pchać korbę i jechać 25 na godzinę za darmo. To tak naprawdę tyle wysiłku wkładamy i ja nie wiem, czy to jest takie wspomaganie jakimś udogodnieniem, czy w ogóle ułatwieniem, czy te wspomagania uczynią nas takimi osobami, że tak powiem, upośledzonymi fizycznie, gdzie stracimy całkowicie kondycję. W szkołach już to widać, gdzie dzieci wychowane są na komputerach, na iPadach, na tabletach, gdzie rodzice im serwują zabawki elektroniczne, żeby mieć z głowy dziecko, żeby dziecko się zajęło samo sobą i bawiło się. No to nic innego jak internet, jak właśnie takie jakieś gry. I co później wygląda, jak to wygląda w szkole. Mam kolegów, którzy jeżdżą na rowerach, są nauczycielami. No się okazuje, że dzieci w podstawówce nie potrafią podciągnąć się, pompki zrobić, przewrotu w tył, w przód. Takie rzeczy, które za moich czasów jedna, dwie osoby w całej klasie nie potrafiła zrobić, bo był ktoś albo gruby, albo taki jakiś no, przymulony. To tak naprawdę teraz jest tak, że dwie, trzy osoby takie rzeczy robią. Jeżeli chodzi o już uczniów, którzy chodzą do liceów, no podobnie sytuacja wygląda. Praktycznie wszyscy są zwolnieni z WF-u, bo mają jakieś uczulenia, jakieś dysfunkcje. Rodzice trochę przesadzają z tym wszystkim. No dzieci powinny jednak ćwiczyć, młodzież powinna coś robić, trenować, niekoniecznie jeździć na rowerze, ale grać w piłkę w zimie, zjeżdżać z górki na worku z sianem, czy w ogóle jakoś aktywnie uczestniczyć, spotykać się, a nie przez Face'a czy inne portale społecznościowe porozumiewać się. No i mamy taką grupę społeczeństwa byle jaką, jeżeli chodzi o sprawność fizyczną. Statystyki nam mówią, że sprzedajemy w Polsce rowerów najwięcej w Europie, przede wszystkim tych drogich, ale to się nie przekłada ani na kolarstwo, ani na rezultaty sportowe. Frekwencja w wyścigach jest mniejsza niż kiedykolwiek, mniej zawodników, poziom spada, jest parę osób, które osiąga jakieś rezultaty. A tak to powszechne lenistwo panuje, nie ma ciśnienia, aby kluby jakieś sportowe powstawały w miastach, aby proponowano, chciano zapisać kogokolwiek do klubu, żeby w ogóle miasto wychodziło z inicjatywą, że kluby jakieś sportowe powstają. Nie ma znaczenia w jakiej to konkurencji, żeby tą młodzież ruszyć z foteli. No niestety. Ja przy okazji, mówiąc o tych rowerach elektrycznych, myślę, że to temat jest szeroki i głęboki. Jeszcze pewnie będzie okazja rozmawiać, ale jak już jesteśmy przy tych rowerach, klienci pytają, ja też je sprzedaję, to powiem, co Jest na polskim rynku mało znany, a naprawdę świetna, świetna okazja, jeżeli chodzi o tą grupę rowerów, bo jeżeli chodzi o cenę, to nie, bo to jest kilkanaście tysięcy, ale za te pieniądze naprawdę ten rower ma sporo w sobie. Przejdźmy do samego roweru. Pokażę Wam. Jest to rower hiszpańskiej marki BH, robione przez Basków. On wyglądem no, jakoś nie różni się od innych rowerów. Na ramie aluminiowej, podwójnie amortyzowanej, centralny silnik, bateria w ramie. Jeżeli chodzi o te całe parametry techniczne, to na 12-rzędowej grupie Deore, czyli to, co we wszystkich rowerach MTB jest, takie standardy zostały przyjęte, że rower bez tego, czyli 12 rzędów z tyłu, to jest kiepski. Nawet jak nie korzystamy z 9 przełożeń z 12, bo korzystamy tylko z trzech najmniejszych, to i tak jak nie ma 12 biegów, to jest kiepskim rowerem. Jeżeli chodzi o korbę, to Praxis, znana korba, robią świetne mechanizmy korbowe i suporty do rowerów karbonowych i takich wysokiej klasy. Amortyzator z tyłu, tylny to jest RockShox ze skokiem 140 mm, naprawdę spory skok. Jeżeli chodzi o amortyzator przedni, to jest RockShox Recon powietrzny 150 mm. Oczywiście rower na sztywnych ośkach boostowych, czterotłokowe hamulce Shimano. Jeżeli chodzi o sztycę, ma dropera obniżanego, regulowanego, czyli w trudnym terenie możemy sobie obniżyć tego dropera, ale te dropery tak naprawdę ich przeznaczenie stało się, jest inne. Osoby kupujące rower, gdzie mają tą sztycę, ona służy do regulacji wysokości, bardziej w rodzinie jest jeden rower, wiele osób, to w łatwy sposób sobie można tym droperem dopasować wysokość, regulując to manetką, która jest na kierownicy. Do dropera, sam droper to jest firmy Kentshock. Jeżeli chodzi o manetkę, znowuż i wyświetlacz do tego wspomagania całego, to tak naprawdę prosta w obsłudze, kolorowy wyświetlacz, który fajnie nam pokazuje Wszystkie parametry trzeba przełączać. Kolorami się różni te, które tak naprawdę oferują nam większą moc. Jeżeli chodzi o samą prędkość, to ten rower jest wyjątkowy. Jako seryjny jest szybszy od wszystkich innych, czyli pojedziemy z kolegami na rowerze marki BH, model Atom Lynx i na pewno będziemy szybsi pod górkę i na płaskim, ponieważ ma sporo większą prędkość, która jest jako rower seryjny zaproponowana. Bateria 720 W, naprawdę bardzo wydajna bateria. Jeden z moich klientów z Hiszpanii jeździ na takim, poleciłem mu ten rower. Mówi, że 200 km przejeżdża i jeszcze bateria mu zostaje. Jest przezadowolony z tego roweru. Nie wydał kroci, co prawda kilkanaście tysięcy, ale jak na taki rower to jest naprawdę mało, bo oferta na polskim rynku za taki rower to jest o kilka tysięcy, 10, nawet kilkanaście więcej z firm, które mają napisy sięgające do asfaltu i nie oferują tego, co firma BH. Firma BH od 1919 roku produkuje rowery. Przejęła naprawdę duże europejskie marki znane, marki rowerowe. Nawet była kiedyś właścicielem firmy Bianchi, ale pozbyła się. Robią wszystko właściwie, produkują w Hiszpanii, ale powiem, co jest wyjątkowego w tym rowerze, co inne firmy nie dają tego, a kosztują 2-3 razy tyle takie rowery. Firma daje wieczystą gwarancję na ramę i 5 lat na silnik. Żadna firma, naprawdę nie znam przynajmniej, żeby 5 lat dawał ktoś gwarancji na silnik. Silnik ma 80 Nm, wystarczy. Ma kilka biegów. Tak naprawdę na tym zielonym eko możemy podjechać pod każdą górkę bez ciśnienia, jeżeli już mamy taką potrzebę posiadania roweru takiego MTB podwójnie amortyzowanego, gdzie tak naprawdę <clears throat> osoby o słabej kondycji, powiedzmy o słabej kondycji, ale nie ma takiej reguły, takie rowery kupują wszyscy, co miały jeszcze niedawno super kondycję. Swobodnie mogą <clears throat> poruszać się po bardzo trudnych szlakach górskich. Tak naprawdę bez ograniczeń możemy wjechać wszędzie. Koła tubelesowe z oponami Maxxisa. Naprawdę fajnie to wszystko wygląda. 2,4 z tyłu, 2,5 z przodu ta opona. Z przodu szersze opony są po to, aby nam lepiej się prowadził rower w trudnym terenie. Tak naprawdę powiem Wam szczerze, że Zrobiłem kilka przejazdów tym rowerem pod górkę. Sprawdziłem hamowanie, moc silnika. No kurczę, robi wrażenie jak za te pieniądze, choć ja nie jestem zainteresowany rowerami elektrycznymi. Ja już od 2013 roku zawsze posiadam na stanie jakieś elektryki. Powiem Wam szczerze, że nigdy nie siadłem na rower elektryczny i nie pojechałem, żeby gdzieś pojechać na przejażdżkę do lasu. Moje przygody z rowerami elektrycznymi to się ograniczają do tego, gdzie ja je serwisuję i muszę przejechać się kawałeczek, by sprawdzić, czy wszystko działa, albo jak coś klientowi nie pasuje w rowerze, twierdzi, że tam ma jakieś awarie, coś tam stuka, no to to jest jedyny sposób, żeby sprawdzić, co tam stuka. Zazwyczaj jest to napęd, zużyty napęd, gdzie jeżdżą na dwóch, trzech przełożeniach, nie używając tych 12 biegów i później sklamrzą, że łańcuch im skacze, że zębatka, że coś tam. Generalnie to jest ich wina, złe użytkowanie, niewykorzystywanie możliwości. To świadczy o tym, że te rowery w ogóle nie wjeżdżają w teren, że raczej jeżdżą po mieście. Dla wygody właśnie podwójna amortyzacja to jest rower przeznaczony naprawdę do jazdy po bardzo trudnych szlakach rowerowych, ale osoby z założenia, które kupują, zazwyczaj kupują rowery takie z podwójną amortyzacją, tak naprawdę nigdy nie były i pewnie nie będą na tych szlakach, do których on jest stworzony. One będą jeździć gdzieś tam na wycieczkę, nad wodę, gdzieś tam tak u nas w Tarnowie do Lasku Lipie. Nawet czasem widziałem, że <clears throat> ludzie się zapędzają na górę Marcina, ale nie umieją korzystać z tych rowerów i pod górkę wychodzą, ponieważ jak jest duża górka, a jedziemy na przełożeniu tym najmniejszym z tyłu, czyli na 10 czy 11, 12 zębatce i mamy małą kadencję, to ten rower słabo wspomaga, a nawet nie wspomaga i staniemy w pewnym miejscu. Tu trzeba utrzymywać kadencję. Po to jest właśnie te 12 biegów z tyłu, żeby korzystać ze wszystkich, a nie prowadzić pod górkę rowery, bo już nie takie rowery widziałem, jak ludzie prowadzą pod górkę. Nie wiem dlaczego baterie mają, kurde, tyle kasy wydali. Podejrzewam, że na rowerze bez wspomagania by nie zapomnieli o tym, że trzeba jednak manetką ruszać, żeby biegi zmienić, wyjechać pod górkę. Naprawdę w złym kierunku to wszystko idzie. Jeszcze za chwilę wymyślą samochody, które będą za nas jeździły autonomiczne i wtedy zapomnimy, jak się nawet kieruje i biegi zmienia. I za parę lat no naprawdę będziemy kalekami, że nie będziemy wiedzieć, jak się nazywamy, bo będziemy mieli dowód gdzieś tam, czy swój profil łącznie z kontem bankowym gdzieś tam wszczepiony w kciuka, bo już wiem, że takie sytuacje są, osoby posiadają takie rzeczy i wtedy zapomnimy swojego PESEL-u, może nawet adresu zamieszkania, bo wszystko będzie w jednym miejscu, będzie za nas robiło i to do niczego innego nie prowadzi, tylko robi z nas ułomnych, upośledzonych ludzi, a ci, którzy to nam narzucają, to się cieszą, bo mogą nami łatwo rządzić. I tak samo jak rowery elektryczne i chęć posiadania zawładnęły naszymi <clears throat> umysłami i chęcią ich posiadania, ponieważ kolega ma, sąsiad ma, wszyscy mają na fejsach, Instagramach, wszędzie się chwalą, kto ma lepszy, kto ma droższy, kto ma więcej biegów. Ja nie wiem, czy to jest akurat, jest się czym chwalić. Rower to rower. Wystarczy kupić jakieś minimum, powiem Wam szczerze, że tym rowerem za dychę, który ma centralną baterię, centralny silnik, pojedziecie tak samo jak tymi drogimi rowerami i naprawdę nie ma sensu wydawać 3, 4 dychy, 5 dych, ja nie wiem, to chyba, że bogatemu nikt nie zabroni, ale czasem ludzie mają takie drogie rowery, przychodzą na serwis i ja im mówię, słuchaj, trzeba wymienić kasetę, łańcuch, trzeba 1500 za to zapłacić, 2000, bo tam igl jest. O matko, łapią się za kieszeń, za głowę, szukają w internetach, gdzie by kupić taniej albo lekko używane. No to naprawdę to jest szczyt wieśniactwa. Wieśniactwa i tak naprawdę prostactwa, <clears throat> ale wszystko jest dla ludzi. Myślę, że jak będziecie chcieli rzeczywiście już kupić ten rower elektryczny, ale nie, to jest skierowane dla tych, którzy są, jak to się mówi, pełnosprawni fizycznie i umysłowo, bo zawsze wybierzecie te rowery napędzane mięśniami, ale ci, co już chcą kupić elektryka chociażby dla swojej żony, partnerki, czy ktoś, kto ma rzeczywiście jakieś upośledzenie ruchowe, czy rzeczywiście bardzo słabą kondycję lub ma jakieś wady, kontuzje i chcielibyście razem na tych rowerach gdzieś tam popodróżować, no to jest jedyny sposób i ja to rozumiem. A jeżeli osoby takie, które naprawdę są silne, wielkie chłopy, byki i sprzedają zwykłe rowery karbonowe, wypasione i dokładają jeszcze parę tysięcy kupując elektryka, to ja tego nie pojmuję. Życzę Wam udanych jazd na zwykłych rowerach, a nad elektrykiem się zastanówcie dwa razy, czy go chcecie, czy nie chcecie, bo później ciężko będzie się przesiąść na zwykły rower. Pozdrawiam Was, Bieniasz Bajku, i do zobaczenia na szlakach rowerowych, na tych właśnie napędzanych rowerach własnymi mięśniami. Pozdrawiam Was serdecznie.